Wioletta Zarębska, zapraszam na serwis informacyjny Telewizji Małopolska. Wielka Krokiew, Tauron Arena Kraków i inne ośrodki sportu w Małopolsce odwiedziła oficjalna delegacja Stowarzyszenia Europejskich Komitetów Olimpijskich. Dwudniowa wizyta i objazd po najważniejszych punktach sportowych Małopolski to kolejny krok przygotowań do Igrzysk Europejskich w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. W pierwszy dzień przed wyjazdem do Zakopanego delegację gościł w Urzędzie Marszałkowskim Witold Kozłowski, marszałek województwa małopolskiego, gdzie zostały również zaprezentowane obiekty sportowe, których nie udało się odwiedzić, jak na przykład Arena Jaskółka w Tarnowie.
Pokazaliśmy ten potencjał, który w zakresie bazy sportowej w Małopolsce mamy i który przewidujemy do wykorzystania w trakcie Igrzysk Europejskich.
Chcemy, aby te igrzyska odbywały się nie na tej samej zasadzie, jak były w poprzednie tam w Baku czy w Mińsku, w oparciu generalnie o obiekty, które istnieją już.
Kraków znany w całym świecie, Małopolska mniej i myślę, że to, że robimy to wspólnie, to jest szansa dla całego regionu z jego stolicą Krakowem.
And this in Europe we decided also to do and had our own continental games in two thousand fifteen in Baku and in two thousand nineteen in Minsk.
W Europie zdecydowaliśmy zorganizować igrzyska na naszym kontynencie. Pierwsze odbyły się w Baku w dwa tysiące piętnastym roku, w Mińsku w dwa tysiące dziewiętnastym, a następne Igrzyska Europejskie w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku będą na jeszcze wyższym poziomie.
In two thousand twenty-three, we will take the European Games to a new level together with you here in Krakow and Małopolska region.
Zrobimy je razem, tu w Krakowie i w Małopolsce.
Myślę, że delegacja najwyższych władz Europejskiego Stowarzyszenia Komitetów Olimpijskich na pewno wyjedzie od nas uspokojona i przekonana, że wspólnie zrobimy wielkie i piękne wydarzenie sportowe w dwudziestym trzecim roku.
Oficjalna lista dyscyplin, które wezmą udział w Igrzyskach Europejskich w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, zostanie podana prawdopodobnie pod koniec września.
Wojna polsko-bolszewicka to najważniejsze wydarzenie militarne dwudziestego wieku dla Polski, ale również dla całej Europy. Rozpoczęła się czternastego lutego tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku. Warto o niej pamiętać i uczyć się o niej, bo zmieniła losy naszego kraju, a jej najważniejsza bitwa, Bitwa Warszawska, rozegrała się dokładnie sto lat temu.
Wojna z bolszewikami dla Polski, dla narodu polskiego była tak naprawdę walką o przetrwanie. O przetrwanie dopiero co odrodzonego państwa polskiego, które w zasadzie nie miało jeszcze ukształtowanych granic.
Zatem był to bój o wszystko.
Nazywana również jako Wojna Światów. Z jednej strony chrześcijańska Europa, z drugiej barbarzyńska Armia Czerwona.
Oczywiście najważniejsze działania, jakie toczono, to były działania wojenne, to oczywiście nie ulega wątpliwości, natomiast równie ważną walką, która była prowadzona, była to walka ideologiczna.
Aktualnie w Muzeum Narodowym w Krakowie trwa wystawa nawiązująca do roku tysiąc dziewięćset dwudziestego, gdzie można zobaczyć dokumenty, plakaty, jak również stroje z tamtego okresu.
Wakacje w połowie, więc czas zaplanować wycieczkę najlepiej po Małopolsce. Dzieci i młodzież ze szkół podstawowych będą mogły wziąć udział w wypoczynku połączonym ze zwiedzaniem i poznawaniem naszego regionu. To wszystko za sprawą projektu Odkrywam Małopolskę, do którego swoje propozycje wakacji dla młodzieży mogą wysyłać zainteresowane gminy.
Projekt Odkrywamy Małopolskę jest odpowiedzią na potrzebę ożywienia turystyki, zorganizowanej turystyki szkolnej dzieci i młodzieży w województwie małopolskim, która dotychczas przeżywała swój rozkwit, która stanowiła bardzo ważny element turystyki, ruchu turystycznego w Małopolsce, natomiast w wyniku pandemii całkowicie ustała.
Głównym założeniem projektu jest organizacja wycieczek krajoznawczo-turystycznych trwających od jednego do pięciu dni, w których dzieci będą mogły uczestniczyć w okresie od września do grudnia.
To jest projekt, który no, pozwala poznać Małopolskę i przede wszystkim to jest pro, projekt, który no, wymaga pewnej współpracy pomiędzy samorządami, dlatego że tu główna kwota jest dedykowana przez województwo małopolskie, no i gmina musi pewną kwotę rzędu trzydzieści procent do tego projektu dołożyć.
Składanie wniosków przez gminy trwa tylko do końca lipca.
To wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne wydanie serwisu informacyjnego Telewizji Małopolska.